Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapewne znacie Państwo takiego polskiego i także wybitnego polityka, który niegdyś piastował także wysokie funkcje w polskim rządzie. Był następnie później sekretarzem w Urzędzie Miasta Warszawy. Jest podejrzany w aferze śmieciowej o przyjęcie łapówki w wysokości 5 milionów złotych. Ten człowiek nazywa się oczywiście Włodzimierz Karpiński. Ten człowiek od lutego siedział w areszcie, prawda, z uwagi na to, że zachodziła duża obawa o to, że raz będzie utrudniał śledztwo, bo to śledztwo utrudniał, czyli ta jego zdolność do mataczenia, jednocześnie manipulowania dowodami. Gdyby był na wolności, prokuratura uznała, że należy go w tym areszcie oczywiście zatrzymać. Sąd także oczywiście przyjął ten wniosek prokuratury za słuszny, jednak Włodzimierz Karpiński dziwnym zbiegiem okoliczności, drodzy Państwo, bo tak się niestety stało, mógł objąć mandat europosła. Startował w wyborach w roku 2019, drodzy Państwo, i zajął czwarte miejsce. Nie dostał się do Europarlamentu. Na pierwszym miejscu wówczas te wybory wygrał niejaki pan Hetman. Następnie ten pan Hetman w tym roku startował do, europoseł Hetman startował do Sejmu i do Sejmu się dostał, zatem zrzekł się z tego miejsca w Europarlamencie. Druga na liście niejaka, która miała zająć miejsce tego pana posła Hetmana, niejaka Joanna Mucha, też niestety dostała się do Sejmu. Trzeci człowiek, którego nazwiska w tej chwili nie pamiętam, ale to nie jest ważne, który miał zająć z kolei to miejsce tej dwójki w Europarlamencie, bo na tej liście był trzeci, zmarł w maju i czwarty do objęcia tego stanowiska właśnie europosła był Włodzimierz Karpiński. I ten pan, drodzy Państwo, oczywiście wyraził chęć przyjęcia tego mandatu europosła i pan Szymon Hołownia bezzwłocznie wydał rozkaz, bo jest marszałkiem Sejmu, bez oczywiście podjęcia jakichkolwiek rozmów z prokuraturą czy z sądami. Nie interesowało go to. Ważne było, żeby rozkaz poszedł z góry od marszałka Sejmu Hołowni, który według wielu ekspertów już w tej chwili popełnia wielkie polityczne faux pas, bo miało nie być sytuacji, przypomnijmy, w których, drodzy Państwo, te układy polityczne się tutaj miały pojawiać. To Hołownia obiecywał. Ludzie już zaczynają mówić, że po prostu człowiek z celi pojedzie sobie do Brukseli. Oczywiście, że będzie go chronił oczywiście także immunitet, bo teraz nic mu nie można zrobić, co w rzeczywistości chyba nie do końca tak wygląda, bo można zwrócić się jeszcze do Brukseli, prawda, O to, żeby zniesiono jego immunitet, bo jest podejrzany tutaj o przywłaszczenie, prawda, o przyjęcie łapówki w wysokości 5 milionów złotych. Można to zrobić, ale podobno w Hiszpanii, drodzy Państwo, była podobna sytuacja. Jakiś tam europoseł, który także miał trafić do Brukseli, który przebywał w areszcie w Hiszpanii za jakieś podobne machlojki i manipulacje, Sąd Najwyższy w Hiszpanii stwierdził, że po prostu tego człowieka do Europarlamentu nie wpuszczą. Tutaj w Polsce, jak widzimy, układy polityczne, drodzy Państwo, mają miejsce cały czas. Politycy PO, PSL, no i oczywiście ten nieszczęsny Hołownia, ten marionetka w rękach Tuska, bez namysłu po prostu podpisuje zwolnienie Karpińskiego z urzędu. Afera śmieciowa, bardzo dużo fajnych pieniążków tam wpada do kieszeni. Więc pan Karpiński pojedzie sobie do Brukseli, żeby sobie jeszcze zarobić pieniądze tam w Brukseli. Aż się dziwię, czemu ci posłowie zdecydowali się na przyjęcie mandatów w polskim Sejmie, zamiast siedzieć tam w tej Brukseli. Przecież tam to już głupot większych być nie może, a w Polsce to jedynie te ścieranie się, ta walka. Tam oczywiście można na tym fotelu brukselskim siedzieć, no ale ci posłowie zrezygnowali, o których wspominałem wcześniej, zrezygnowali z tych mandatów w Europarlamencie. Jeden z nich zmarł, więc Karpiński na czwartego się tam dostał po prostu. Cud się jakiś przytrafił. No i do 2024 roku będzie w tym Europarlamencie sobie siedział. No potem oczywiście immunitet się skończy i sprawy będą się toczyły dalej, ale nie wiadomo, drodzy Państwo, jak to będzie z tymi politycznymi sprawami i tymi, prawda, układami, bo tu się okazuje, że już rączka rączkę, prawda, swoich trzeba chronić, trzymaj się nas, to my cię ochronimy. I jeśli mi ktoś powie, drodzy Państwo, że w tej Polsce nie ma mafii, że w tej Polsce nie ma układów politycznych i że ten Hołownia po prostu obiecuje ludziom przejrzystość, transparentność, gdy przy okazji takie decyzje podejmując, które, jakby to powiedzieć, one są po prostu nieuczciwe, nieetyczne przecież przy tym całym balaście tego Hołowni, który na tą uczciwość, na tą przejrzystość, na tą szlachetność się powołuje. Jakie można byłoby podjąć kroki w tej sprawie? Czy rzeczywiście przyjęcie tego mandatu i objęcie tego człowieka immunitetem brukselskim jest decydujące w kwestii tego, żeby on areszt w Polsce opuścił? Czy rzeczywiście jest tak, jak niektórzy twierdzą, że po prostu Immunitet chroni tego posła podczas jego pracy w Europarlamencie, a nie wówczas, gdy on popełnia jakieś przestępstwa w Polsce. Więc, drodzy Państwo, sprawa tak wygląda. Nie wygląda to niestety naprawdę bardzo ciekawie. Ja tego Hołowni nie znoszę. Drodzy Państwo, w ogóle polityki nie znoszę i to politykerstwo, które tam zaczyna znowu te macki roztaczać. My za chwilę o tym zapomnijmy oczywiście, bo po co o tym pamiętać? O tym nie ma sensu pamiętać. Jest początek kadencji Sejmu i parę dni od objęcia w ogóle funkcji marszałka przez Hołownię, więc zobaczymy, co tam tak naprawdę jeszcze się będzie działo. A więc Karpiński na Brukselę! Euro będzie do portfela spływało sobie bezpiecznie, no przynajmniej tam na te, bo to do przyszłego roku jeszcze, do następnych wyborów do Europarlamentu. No zobaczymy, bo być może ten człowiek jeszcze w wyborach znowu będzie startował, ale kto? Już chciałem przekląć, ale to nieładnie. Kto tych ludzi tam po prostu wybiera na te stanowisko? No ludzie drodzy. Fałszywe obietnice wyborcze. Polecam Państwu ten film, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Inaczej porządku niestety na świecie nie będzie. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Kłaniam się nisko.